Maj już tuż, tuż, zatem zbliżają się komunie, a co za tym idzie, chrzestni muszą myśleć o prezentach, rodzice także. No a jeśli mowa o prezentach od chrzestnych i rodziców, to są zazwyczaj to największe prezenty, te, z których najbardziej dziecko się cieszy, chociaż no nie zawsze. Ale jeśli mowa o drogich prezentach, to dziś omówię Wam najlepsze prezenty, które kosztują ponad tysiąc pięćset złotych, więc naprawdę wysoka półka, jeśli chodzi o taki rynek komunijny, rynek prezentowy. Zatem zapraszam Was do oglądania. Nie da się ukryć, że chyba każde dziecko lubi gry wideo, a tym bardziej chłopcy. Zatem konsola do gier będzie idealnym prezentem. Aktualnie najmocniejszą konsolą na rynku jest PlayStation cztery Pro. No Xbox Scorpio jeszcze nie wyszedł, zatem jesteśmy, można powiedzieć, skazani na PlayStation cztery Pro, chociaż jest to bardzo dobra konsola, najmocniejsza, jak wspomniałem, aktualnie na rynku. PlayStation cztery Pro pozwoli grać we wszystkie aktualnie dostępne tytuły na konsolę PlayStation cztery w jeszcze lepszych detalach graficznych. Co za tym idzie, jeszcze lepsza grafika, jeszcze większe możliwości tej konsoli, co przekłada się na dłuższy czas jej aktualności, można powiedzieć. Dłuższy czas będzie ona, e, zapewne wspierana. No i grafika również będzie na niej lepsza. A co się liczy dla takiego młodego odbiorcy? No przede wszystkim właśnie aspekty audiowizualne. Cenę konsoli PlayStation cztery Pro w sklepach Media Expert możecie poznać, klikając w link, który macie w opisie filmu. No i jeśli nie konsola, to może sprzęt komputerowy. W tym wypadku nie zestaw P C, lecz komputer typu notebook, czyli tak zwany laptop. Pozwoli to na większą mobilność, pozwoli dziecku oglądać na przykład ulubione filmy podczas podróży, czy też grać podczas podróży, a także zabrać ten komputer do babci, do kolegi, czy nawet siedzieć po prostu w domu przy tym komputerze. Acer Aspire, którego Wam polecamy, może nie ma topowej specyfikacji, ale kosztuje dwa i pół tysiąca złotych. No i ma w sobie pamięć D D R cztery, niestety tylko cztery gigabajty, ale szybkość pamięci, to, że jest to D D R cztery, trochę to nadrabia. Zawsze tej pamięci można z czasem dołożyć. Mam tutaj niezintegrowaną kartę graficzną posiadającą dwa gigabajty pamięci własnej, a także wydajny procesor Intel Core i pięć siedem tysięcy dwieście. Pozwoli to na grę w najnowsze tytuły, może nie na najwyższych tych ultra detalach, ale na średnich, może nawet wysokich, zależnie oczywiście od optymalizacji gry. Poza tym nie zapominajmy, jest to dziesięciolatek, zatem on będzie się raczej skupiał na nauce na tym komputerze, będzie korzystał z internetu. No przynajmniej takie jest założenie. No, w założeniu dziecko ma korzystać z komputera do nauki, no ale wiadomo, jak to się zazwyczaj kończy. Ten laptop będzie dobry, wydajny, sprawdzi się oczywiście do nauki, ale także w grę dziecko będzie mogło spokojnie zagrać. W tym wieku młody człowiek kształtuje swój gust muzyczny, zatem zestaw audio na pewno będzie świetną propozycją na prezent.
Ten nie jest najtańszy, zestaw Denona kosztuje około dwa i pół tysiąca złotych, ale naprawdę ma wszystko, co powinien mieć nowoczesny zestaw audio. Mam tutaj łączną moc sto dwadzieścia watów, jeśli chodzi o głośniki. Urządzenie ma połączenie z internetem, obsługuje Spotify Connect, a także możemy łączyć się do niego za pomocą Bluetooth, AirPlay, jeśli korzystamy z urządzenia od Apple, więc muzykę możemy odtwarzać z każdego możliwego źródła, z komputera, z telefonu, z tabletu, z wszystkiego, co posiadamy w swoim domu. A nie zapomnijmy, że dziecko prawdopodobnie dostanie też trochę tańsze prezenty, jak na przykład właśnie tablet, z którego będzie mogło sobie puścić muzykę właśnie na tej wieży. Naprawdę ten zestaw robi wrażenie, no i pozwoli na super odczucia audio nawet dla dziesięciolatka. No właśnie, mówiłem o tym, że do obsługiwania wieży Denona potrzebny jest smartfon. Ale to także on może być prezentem tym najdroższym, tym, który kosztuje ponad tysiąc pięćset złotych. Świetnym modelem jest Galaxy A pięć dwa tysiące siedemnaście, którego niedawno testowałem dla Was na kanale videotesty kropka p l. Oczywiście do jego recenzji dostaniecie się poprzez kartę, którą widzicie tutaj u góry ekranu. Tam macie pięć zalet Galaxy A pięć dwa tysiące siedemnaście. Przekonajcie się, że to jest naprawdę bardzo dobry smartfon. Przede wszystkim wydajny, który pozwoli na granie we wszystkie wymagające gry ze sklepu Play, a jak wiemy, najczęściej to robią dzieciaki na swoich smartfonach, czyli po prostu grają. Aparat również jest bardzo dobry, ten do selfie tak samo, więc nie ma tutaj rzeczy, która nie przydałaby się młodemu użytkownikowi technologii mobilnej. No ale co kupić młodemu sportowcowi? Przecież wymarzone rolki już ma, rower też już dostał, na hulajnodze również może jeździć. No ale te wszystkiego wyczyny, które zrobi na swojej nowej deskorolce, czy też na jakimś, nie wiem, motocrossie nawet, czy czymkolwiek innym, trzeba jakoś udokumentować i świetnym narzędziem do tego będzie GoPro Hero piątej generacji, czyli tej najnowszej, które pozwoli na zapis najlepszych sportowych wspomnień dziecka właśnie w jakości cztery K, w jakości Full H D, w najlepszej możliwej, jaką obecnie mamy na rynku. GoPro Hero pięć jest najlepszą obecnie kamerą tego typu na rynku, więc będzie świetnym prezentem dla dziecka, które jest bardzo aktywne, uprawia jakiś sport, no i odnosi może jakieś sukcesy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że któryś z tych prezentów okaże się trafny, że zdecydujecie się na któryś z nich. Piszcie w komentarzach, co innego można kupić dziecku w tak dużym budżecie. Inne filmy w innych budżetach oczywiście znajdziecie na naszym kanale. Ja zapraszam Was do opisu, tam macie linki do tych wszystkich sprzętów, które wymieniłem w sklepie Media Expert, tam one są w bardzo dobrych cenach, a ja zapraszam Was na naszą stronę videotesty kropka p l, naszego Facebooka, Instagrama, Twittera i grupę facebookową Testerzy Wideotestów. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!